Cze- cześć, jestem w czwartym odcinku. Nazywam się Marcinko. Jestem templariuszem na wygnaniu. Dobra, jak przejdę na takim wygnaniu? No i koło mnie siedzi Karolina, moja kuzynka.
Dzień dobry.
Robimy, mieliśmy ten, więc robimy sody, tak się robi sody. Nie chcę się mi na razie robić sodów. Yy, prześpimy się.
Oj, w noc już.
No, prześpimy się. Dobra.
Koniec. Teraz idziemy robić własną kopalnię.
Właśnie. Nie wyprzedzaj mnie wszystkim, Karolina. No Marcin. Mm, dobra. To będzie tak, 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 yy, tak, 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 tak. I to będzie nasza chyba własna kopalnia. Ale chyba.
Żeby wydobywać żelazo i węgiel.
Mm. No właśnie. Jeszcze sobie jedno tam. Żeby tu potem zrobić schody. No i tu możemy robić te...
Nie trzeba.
No. Tu jest taka kopalnia jakby.
Żeby wydobywać.
No. To powinno być. Teraz damy schody na przykład.
Nie ma.
No nie ma niestety.
Skończyły się sody.
Nie, co dalej zrobić? Tutaj się nie przejdzie niestety. Hmm. No i teraz się powinno przejść. No. Powinno się przejść. No to na razie tyle. Kopcie w dół dwanaście kratek od jądra ziemi. Skały macierzystej są, powinny być diamenty. Bo radzę. No cześć.